Świadom podejmowanych obowiązków policjanta ślubuję strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli, nawet z narażeniem życia. Fragment ten, pochodzący z roty ślubowania policyjnego, przypomina nam, że funkcjonariusze policji stoją na straży porządku publicznego, zapobiegają przestępczości, chronią nasze prawa i zapewniają poczucie bezpieczeństwa, często jednak z narażeniem własnego życia bądź zdrowia. Przypadające na dzień 24 lipca Święto Policji jest wyjątkowym dniem dla każdego policjanta i pracownika polskiej policji. W tym dniu co roku podkreślamy właśnie tą szczególną rolę, jaką policja odgrywa w życiu obywateli naszego kraju. Święto Policji to wyjątkowa okazja, by nie tylko podziękować Wam, drodzy policjanci, pracownicy konińskiej policji, za niełatwą, wymagającą i odpowiedzialną służbę i pracę, ale także przypomnieć, jak ważną rolę pełnicie w społeczeństwie. Dynamicznie zmieniająca się rzeczywistość, w której żyjemy, sprawia, że przed policją stawiane są wciąż nowe wyzwania. W sposób szczególny pokazały to ostatnie lata, które były dla naszej formacji wyjątkowo trudne. Policjant to nie tylko zawód. To misja, która wymaga serca, odwagi, gotowości do niesienia pomocy i przede wszystkim poświęcenia. Niech to motto towarzyszy wszystkim policjantom każdego dnia podczas pełnionej służby.
I chciałbym tak naprawdę rozpocząć to swoje przemówienie od podziękowań. Od podziękowań za waszą profesjonalną, oddaną, sumienną służbę. Za to, że każdego dnia możemy na was liczyć i na was może liczyć społeczeństwo powiatu konińskiego, garnizonu wielkopolskiego, ale również całego kraju. Bardzo Wam dziękuję za ten profesjonalizm, który codziennie towarzyszy Wam w służbie.
Przygotowaliśmy piknik służb mundurowych. Na stoiskach jest nasz sierżant Pyrek, są nasze radiowozy do obejrzenia, są zaprzyjaźnione służby, ratownictwo medyczne, straż pożarna. Zachęcamy wszystkich chętnych do tego, aby przybyli tutaj i zobaczyli, co się dzieje na pikniku. Mamy dzisiaj nowe radiowozy w nowej szacie. Można przyjść, obejrzeć, można wsiąść za kierownicę. Są też wystawione motocykle, rowery, armatka wodna typu Tajfun, specjalistyczny samochód LRAD. Na naszym stoisku dzieci mogą zrobić sobie odciski palców.